Hej wszystkim, witam was na moim kanale, witam w pierwszym filmiku w nowym roku. Nowy rok, stara ja, nowe włosy. <laughs> Zmieniłam trochę fryzurę, e, są krótsze, trochę pofarbowane, że tak powiem. E, I chyba spoko mi się wydaje <laughs> taka zmiana. Ale nie o tym, nie o moich włosach, tylko o tym, co kupiłam, będąc w Polsce. I ten film będzie o rzeczach kosmetycznych, a też będzie kolejny o takich bardziej e, o ubraniach, do domu rzeczach, bo się będziemy przeprowadzać, mam nadzieję, niedługo, w przeciągu kolejnych dwóch miesięcy. Więc będąc w Polsce trochę, trochę zakupy porobiliśmy już na wyprzedażach. Czy to jakiś obrus wleciał, czy coś, także wiecie. Ale dzisiaj mam dla Was tutaj e, kosmetyki, które, które zakupiłam. I jest więcej na podłodze. <laughs> I mam też trochę innych gdzieś indziej. Ale pokażę Wam te takie najciekawsze kosmetyki może. Tu sobie postawię, bo trochę nie mam gdzie. Ale będę po kolei brała i pokazywała, co mam w moim koszyku. Zacznijmy od gąbek z Eveline, które chyba są moimi ulubionymi. Zawsze, znaczy kiedyś kupowałam te z Real Techniques, ale one były dość drogawe i miałam taką stronę internetową, gdzie zawsze kupowałam, a tam też zdrożały i było ciężej, żeby to odebrać. A jak to się pojawiły właśnie stacjonarnie, to się na nie przerzuciłam. Tym bardziej, że są mega podobne, jeżeli właśnie chodzi o kształt, nawet kolor mają ten sam. Więc kupiłam i ja ogólnie kupowałam je chyba na promocji. Ja robię tak, że przy, w ciągu roku, jak wiem, kiedy będę w Polsce, to tak w ciągu kilku miesięcy robię zamówienia głównie na Hebe, bo jest po prostu mi wygodniej tak naprawdę i mają dobre promocje zazwyczaj. I tak wiecie, wysyłam do paczkomatu, rodzice odbierają i tak leży i czeka, aż przyjadę i zabiorę wszystkie moje graty. Więc y, są gąbki. Ale mam też więcej gąbek. Um, to było na walentynki, mi się <laughs> wydaje, zresztą jak widać. Czyli już długi czas, ale wiadomo, gąbki się nie, nie, nie psują. Jakby data ważności. Nie mogę jej otworzyć. Jakby jedno opakowanie już zuż... A, fajnie, że jest taśma. Dobra, nie będę otwierała na razie. Jedno opakowanie jakby już używałam, bo jak rodzice przyjeżdżali, przylatywali na wakacje, to mi po prostu przywieźli same gąbki bez tego już pudełka, żeby nie zabierać im miejsca. E, I są ok, tylko nie wiem, czy to właśnie jest kwestia tego, jak ja je przechowuję, czy kwestia po prostu tych, no one są tańsze, no nie oszukujmy się, że mi się wydaje, że jakby się szybciej niszczą, w takim sensie, że jakby coś się na nich pojawia, takie kropki ciemne się pojawiają, pewnie wiecie, o co chodzi. I to mi się wydaje, że to wygląda trochę jak grzyb.
I no nie oszukujmy się, jakby gąbki są mokre i w łazience też czasami jest ciepło, więc jakby ja rozumiem dlaczego. I <clears throat> jeszcze jak są w jakimś opakowaniu, w sensie na przykład jak e, gdzieś jedziemy, no to zawijam je nie w folię, tylko w taki ręcznik papierowy. E, może za mało powietrza mają, no nie wiem. Ale trochę się niszczą, jakby mi się wydaje, że szybciej. Więc potestuję, może to po prostu jest moja wina, że je źle przechowuję albo nie myję wystarczająco często. Zobaczymy, ale kupiłam, znaczy rodzice kupili mi takie opakowanie. Mam teraz taki trochę, taką trochę fazę jakby na próbowanie kosmetyków w kremie. I kupiłam sobie najpierw chyba, e, wszystko było online, więc mam nadzieję, że kolory są dla mnie dobre. Z Paese, z Krzyżkowską, powiem, że nie znam, nie wiem kto to jest. Ale z tej serii wzięłam e, bronzer w kremie zero jeden i rozświetlacz w kremie też zero jeden, czyli wzięłam te naj, najjaśniejsze. I ja sobie nawet ich chyba nie otwieram, mi się wydaje. Więc e, mam z Paese parę rzeczy, głównie to były e, perf- nie perfumy, pudry. Tak to wygląda. Kolor wygląda chyba spoko. Nie wygląda na... Taki ma słodki zapach. Trochę dziwny jak na bronzer, no ale nieważne. Także od razu może informuję, że ma taki słodkawy zapach. Jak widać jeszcze nie, e, nie używałam. I zobaczmy ten rozświetlacz w kremie. Jak on wygląda. Też chyba kolor będzie dla mnie ok. No zobaczymy. Także jestem bardzo ciekawa. E, takie właśnie coś, żeby to było bardziej nat- naturalne mi się wydaje na twarzy, więc zobaczymy. I gdzieś później podejrzałam, że z Eveline też jest właśnie bronzer w kremie. Jak mówiłam, zanim mi przerwano. <laughs> Mój chłopak właśnie wrócił z, z pracy. Um, z Eveline też jest bronzer właśnie w kremie. Nie będę na razie go otwierała, bo... Po co? Bo tamtego może spróbuję najpierw. Na razie jakby jest zafoliowany. Eee, to jest kolor zero dwa z tej serii Choco Glamour, bo przynajmniej patrząc po zdjęciach na stronie, zero dwa był taki bardziej chłodniejszy lub neutralny. Może nie do końca chłodny, tylko neutralny. zero jeden był chyba taki bardziej ciepły, a ja jednak z ciepłymi się tak nie do końca zgadzam. Jakby moja cera nie jest taka ciepła. Ten jakby tony nie są takie ciepłe. Więc zobaczymy. Również na promocji. Już wszystko było na promocji tak naprawdę. Ja poza promocją kupuję bardzo mało rzeczy, bo wiem, że są promocje po prostu i nie chcę wydawać kasy niepotrzebnie. Zapomniałam o jeszcze jednej gąbce. Ją kupiłam jako ostatnią, będąc właśnie w Polsce już stacjonarnie. Z Glam Shopu. Ją kupiłam w Kontigo, bo tam właśnie jest Glam Shop. Jestem ciekawa, jakby ona była troszkę droższa, czy w ogóle jakby to jest warte zachodu i pieniędzy. Nie miałam nigdy z Glam, z Glam Shopu gąbki.
Wydaje mi się, że nie. Mam pędzle od nich, pędzle lubię, ale chyba nie miałam nigdy gąbki. Więc yy, zobaczymy. Ok, jeżeli chodzi o usta, w sensie pielęgnację ust, to mam Tisanę balsam do ust w tubce. I ja zawsze kupuję i kupowałam już przez ileś lat Tisanę w słoiczku. I widziałam też, że jest taki jakby w pomadce, ale podobno ten, ten w tubce jest właśnie tą samą formułą, co ten w słoiczku. I chciałam to przetestować, żeby mieć taką właśnie wersję yy, do torebki. Bo jednak słoiczka nie lubię być w torebce, bo wiecie, ręce są nie zawsze czyste, nie zawsze jest gdzie umyć, a tak trzeba po prostu, wiecie, na szybko nałożyć trochę balsamu, więc się przekonamy. O, akurat tego nie kupiłam, ale dostałam to od cioci. Firma nazywa się Dicora. Nie znam nawet perfumy. E, Dicora Urban Fit Chicago, ja mam opcję. Z mandarynką, z różą i drzewem sandałowym. E, ja to chyba wąchałam już, mimo że wygląda na nieotwarte. Według mnie, jak ja się w tym psiukałam i teraz tak samo, to są takie trochę perfumy, yy, niby to są dla niej, ale mi się też taki bardziej unisex, bo trochę przypominają mi jednak perfumy męskie. Jakby te, pewnie to jest to drzewo sandałowe, które się tak bardzo przebija. Mm, ja w sumie lubię czasami właśnie takie, czasami nawet właśnie się śmiałam, że w sumie te męskie mi się bardziej podobają niż damskie. E, chociaż się spsiukałam. <coughs> Mocne są perfumy. Czyli wam dużo nie potrzeba. E, <laughs> a matko. <coughs> Zrobiłam jak tata. A mój tata się psiuka perfumami tak. Sobie też tak robię czasami. Ale jednak z tymi chyba tak nie można zrobić, bo bym się udusiła. E, <laughs> Okej, perfumy są ładne, tylko tak jak mówię, według mnie są bardziej uniseksowe niż e, damskie. Teraz pielęgnacja y, ciała. E, kremy są zaklejane tak taśmą, bo tak przychodzą, e, jeżeli się zamawia się z Hebe online. Co jest fajne, bo się nie, mm, nie wylewają. I ja kupiłam sobie e, dwa kremy z Nacomi Next Level. Jeden jest z retinolem, a drugi jest z kwasem salicylowym. Dlatego, że ja, e, jeżeli chodzi o ciało, to mam czasami takie na ramionach, takie jakby czerwone krostki się pojawiają i zauważyłam, że peeling bardzo pomaga, ale jednak on jakby to nie schodzi tak do końca. Więc jestem ciekawa, czy takie właśnie kremy z tym kwasem lub retinolem, czy może pomogą. Więc yy, wzięłam. To jest setka, to jest sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy mają inne formaty, nie pytajcie. Cenowo wyszły chyba podobnie. To w sumie nawet mogę ze sobą brać, bo jest setka, mimo tego, że wygląda na sporą. Ale można do samolotu brać. Nie wiem, czy bym wzięła kiedykolwiek, pewnie nie, ale Nieważne. Kolejne do ciała. Tu mamy mleczko do mycia ciała z Tołpy. Mają taką serię Body and Soul i ja wzięłam spokój. <laughs> Się może przydać przy tym domu. Um, to jest do mycia ciała, a tu mam balsam do ciała, który wygląda dość gęsto. Taki, nie, jednak to chyba jest balsam, bo masło by się tak, tak się nie przesuwało. Eee, nie wąchałam ich chyba, nawet mi się wydaje. Znaczy nie wiem. <laughs> Na razie nie będę otwierała, bo nie zamierzam jeszcze ich używać, ale po prostu wzięłam w ciemno, bo była jakaś promocja pewnie. No, tak mi się wydaje, że była jakaś promocja, taki był zestaw i sobie po prostu wzięłam. Więc o. A też mam próbki, które były po prostu z zamówieniami z Hebe, oni dorzucają zawsze. E, też właśnie stop, stopa Body and Soul, koncentracja, krem do ciała, e, nuty, nut, nuty rozmarynu jałowca, taka mała próbeczka. Z Bielendy Skin Clinic Kolagen, serum regenerujące przeciwzmarszczkowe. Taka próbka. I Mediti Plus nie znam. Eee, krem do twarzy na noc, żeby usunąć jakby taką depigmentację na twarzy. Redukcja depigmentacji. Wydaje mi się, depigmentacji, sorry. Wydaje mi się, że to była próbka, którą dostałam w Contigo, bo oni mają takie trochę inne marki. A nie kojarzę tego ani z Hebe, ani z Rossmanna. Kupiłam sobie też Bio Oil. Um, do skóry, tak. Myślałam, że, myślałam, że do twarzy. Bo tak, tutaj kosztuje on górę kasy. A chciałam kupić sobie takie właśnie, żeby mieć um, do ciała, dlatego że wiem, że... Bo kiedyś miałam właśnie na rozstępy, próbowałam sobie tym pomóc. Nie wiem, co pomogło. Nie mam pojęcia tak naprawdę, się, <laughs> się poddałam. Ale pamiętałam, że był super, tak zmiękczał skórę, nawilżał, nie był taki, wiecie, tłusty, jak to takie olejki czasami mają. I ta formuła, bo to jest y, nie taki klasyczny żółty, tylko taki bardziej pomarańczowy, to ta niby jest mniej tłusta jeszcze. Więc wzięłam po prostu taką też większą pojemność, sto dwadzieścia pięć. E, I to wiecie, na nogi, do ciała, do wszystkiego, tak do, do twarzy chyba też można. Więc wzięłam Bio Oil. I teraz do włosów kilka rzeczy. Zaczniemy od tego, że wzięłam sobie puder do stylizacji włosów, taki wiecie, zwiększający objętość. Uznałam, że przy krótszych włosach fajnie było, gdyby one były takie, wiecie, o. Tylko nie, że takie roztrzepane, <laughs> jak to zrobiłam teraz, tylko żeby tak właśnie się utrzymywały. E, nie miałam nigdy takiego pudru. Się okaże. Mam też mgiełkę rozświetlającą do włosów blond i rozjaśnianych.
Rozjaśniane, nie blond. Eee, co to robi, nie wiem. Czy to jest brokat na samym dole? To w ogóle jest z Joop'a. Ja nawet nie wiedziałam, że mają takie rzeczy do włosów. W ogóle chciałam iść do Joop w Warszawie. Zamknęli mi butik. I nie wiem teraz, gdzie mam oddawać moje puste opakowania. <laughs> Także puste opakowania leżą w domu po butelkach Joop. Bo można było w butiku w Warszawie, na Mokotowskiej chyba. Eee, Mokotowska chyba tak. E, można było oddawać i dostawało się za to za trzy produkty, za trzy puste opakowania jeden produkt. E, ja miałam ich sporo, <laughs> ale już nie ma, więc może kiedyś się otworzą bliżej tam, gdzie ja mieszkam. Jakiś taki punkt, gdzie można, bo wiem, że są drogerie, gdzie można to zrobić. E, ale dobra, nieważne, mniejsza z tym. Kupiłam też sobie właśnie e, szampon. Nie znam kompletnie tej firmy. Wzięłam, bo potrzebowałam, czy potrzebowałam. Chciałam mieć taki właśnie fioletowy, żeby e, włosy się nie robiły takie żółte, wiecie, te, te moje teraz pasemka. E, więc po prostu wzięłam taką butelkę. Miałam straszny problem, co wybrać. W końcu wzięłam ten, który wygląda najładniej. Bo ja się nie znam na szamponach, także wiecie. I również do włosów. W końcu kupiłam z L'Oreala tą Elseve płynną odżywkę, osiem sekund, coś tam. Eee, słyszałam o tym dużo. Ta była na promocji, jak ja na nią patrzyłam wtedy. Znaczy patrzyłam. Jak byłam w sklepie, to akurat była promocja, więc ją wzięłam. Czy potrzebowałam? Nie. Czy chciałam? No. Wracając na chwilę do Joop. Kupiłam zapas mydła waniliowego i kupiłam tego chyba z... tak razem, to pewnie będzie z sześć takich opakowań, więc zapas jest do nowego domu. Tutaj dostałam na święta od y, którejś cioci, nie wiem której, <laughs> um, żel pod prysznic z marki Nuxe. Z Nuxa miałam e, jakiś olejek, chyba jeszcze go mam, mi się wydaje. Mam też krem do rąk, spoko, i świeczkę, która świeczka była dość intensywna i taka średnia, ale kosmetyki były fajne, więc jestem ciekawa tego żelu pod prysznic. Tu od mojej e, przyjaciółki dostałam zestaw z L'Occitane. E, to jest krem do rąk, mój ulubiony tak naprawdę. I balsam do ust, który mi się skończył niedawno. E, dwa miesiące temu chyba mi skończył. Też jest spoko. E, ja go trochę miałam za długo otwartego i tak trochę się jakby zmieniała chyba konsystencja. Więc tym razem jak go otworzę, to chyba muszę go, go szybciej zużyć. E, ale fajne takie właśnie mini wersje, bardzo przydatne. Z Lidla kupiłam sobie płyn micelarny. Tutaj są, tylko są takie opakowania z pompką. I ta pompka nie działa zawsze. I w sumie jak byłam, to wzięłam, bo one są po chyba po siedem osiem złotych. Więc wzięłam sobie dwa, będę miała na jakiś czas mi starczy. Wzięłam też jeden antyperspirant, który jest dezodorantem. Nie o to mi chodziło. Chciałam antyperspirant, teraz nie wiem, czy to jest to samo.
Hmm. No nie wiem. Też ma inne opakowanie, więc ja nie wiem, czy to samo. Ja muszę go wyjąć, bo mi się skończył, więc zobaczymy. Miałam inny, który lubiłam, ale nie mogę znaleźć. Też po świętach kupiłam sobie taki zestaw z Kneippa. I tutaj mamy żel pod prysznic, e, olejek do kąpieli, olejek do ciała i sól do kąpieli. Więc taki właśnie zestaw z serii Good Night, żeby dobrze spać. I ostatnie, w takim oto genialnym pudełku, które nie wiem kiedy kupiłam i po co, ale się przydało do pędzla. Kupiłam właśnie pędzle. Pędzle kupiłam w Kontigo i mam dwa z marki Ibra. Ibra numer dziesięć, taki. Ja ogólnie kupowałam je z myślą właśnie o tych moich kremowych e, bronzerach, co kupiłam. Ten mi się chyba dobrze nadał. Mam jeden taki. Również z Ibry numer jedenaście. On jest taki bardziej okrągły, ale jednak też jeszcze spłaszczony. One są mega miękkie. I z Glam Shopu. Co ja tu wzięłam z tego Glam Shopu? Taki... On jest tutaj dość zbity, więc też może się przydał do tego, do tego bronzera w kremie. Ale nie jestem pewna. Jak nie, to, to do tego to jakiś yy, bronzer może w tym w pudrze, albo właśnie do pudru. W kamieniu, w pudrze. No nie wiem. Uznałam, wzięłam kilka, bo trochę mi się poniszczyły takie te większe właśnie pędzle. A mniejszych mam więcej, więc jakoś tak mogę lepiej sobie wybrać coś, jak coś potrzebuję, a dużych tak średnio. Um, ostatnio kupowałam bardziej właśnie też z Biedronki, więc uznałam, one były po dwadzieścia parę złotych, najdroższe może trzydzieści coś. I tak spoko cena, jak no tak naprawdę. Okej, i to było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy kosmetyczne z Polski. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, spodobał ten filmik. Taki trochę właśnie przekrój tego, co kupuję. Ja jednak wolę kupować w Polsce, bo jest większy wybór, jest dużo, jest więcej marek też własnych. Um, jakoś tak, no nie wiem, jak wchodzę do tej drogerii, to tak jest tego pełno, ja tak lubię, jak mogę sobie tak poszperać, poszukać, co wybrać. A tutaj to tak jakoś jak wchodzę, bo ja mieszkam w Belgii, nie wiem, czy w ogóle wspomniałam w pewnym momencie, pewnie nie. E, jak wchodzę, to jakoś tak, takie są, wiecie, Nivea, Neutrogena, L'Oreal, takie typowe. I też są drogie, jakby nie ma takich dobrych promocji. Więc zawsze kupuję dość sporo <laughs> rzeczy, jak jestem w Polsce. Okej, dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to kciuk w górę i subskrypcja. I widzimy się za tydzień w kolejnym filmiku, który będzie o tym, co kupiłam w Polsce, z rzeczy niekosmetycznych. Okej, pa pa!